Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marvolo i dzisiaj pogadamy sobie o nietolerancji.
Nigdy nie zrozumiem natury człowieka, który ocenia innych ludzi po pigmencie skóry. To jest schemat ponury, pierdol takie struktury. Tak myślą ludzie, którzy zamiast mózgu mają wióry. NDK, muzyka przeciw rasizmowi. Może dzięki naszym słowom ktoś się zastanowi, ktoś przejrzy na oczy, klapka w głowie zaskoczy. Walka z nietolerancją.
Na pierwszy ogień idzie rasizm. Rasizm jest to zespół poglądów polegający na tym, że wyznaje się poglądy, że jedna rasa jest lepsza od drugiej. Rasizm jest no oczywiście każdej z ras. W każdej rasie są rasiści. Nie muszą być to tylko wyłącznie biali. Mogą też być także czarni obecnie. Dosyć popularny jest, dosyć dużo jest rasistów ciemnoskórych. Na przykład w Ameryce chcących mścić się za czasy segregacji rasowej w USA. Ale słuchajcie, to jest dużo szerszy problem, niż by się mogło wydawać. Polska według mnie jest cholernym państwem rasistowskim. Na każdym kroku można zaobserwować różnego typu zachowania rasistowskie. Myślę, że rasizm już jest tak bardzo zakorzeniony w kulturze polskiej w pewnym sensie, że nawet go nie zauważamy. On nam towarzyszy każdego dnia. Słuchajcie, nawet głupie kawały o Żydach, o Rumunach, o ciemnoskórych osobach jest po prostu, to jest po prostu przejaw rasizmu w naszej kulturze. Nic więcej. Mnie takie kawały nigdy specjalnie nie bawiły. Były zazwyczaj oznaką niewiedzy osoby opowiadającej te kawały. Niewiedzy także pod kątem często tego, do jakiego nurtu one należą, ale też należą one do rasizmu, są jego przejawem. Informacja dla każdego białoskórego rasisty. Twój przodek, przynajmniej jeden, przynajmniej kilku twoich przodków musiało być ciemnoskórzy. Tak, wiem, właśnie zniszczyłem cały twój światopogląd na ten temat. Nie, człowiek, pierwsi homo sapiens nie byli biali, byli ciemnoskórzy, ponieważ tylko w Afryce tak mało owłosione stworzenia jak my mogły przetrwać. Dopiero z czasem, gdy nauczyły się wytwarzać ubrania, były w stanie osiedlić się bardziej na północ, więc przykro mi, w pewnym sensie ty również jesteś czarny.
Skąd bierze się rasizm? Moim zdaniem rasizm bierze się ze strachu przed innością, z niewiedzy, z chęci zemsty nierzadko oraz z skrajnie prawicowych poglądów. Okej, myślę, że starczy już o rasizmie. Myślę, że teraz powinniśmy się zająć się nietolerancją religijną. Co to jest nietolerancja religijna? Jest to oczywiście zespół poglądów wyrażanych przez daną osobę lub grupę osób, mówiąca o tym, że dana religia lub grupa religijna jest B i fuj i jej nie kochamy. Skąd bierze się nietolerancja religijna? Słuchajcie, bierze się z niewiedzy, ze strachu, ponieważ człowiek boi się tego, czego nie zna. Boi się inności. Tak jesteśmy zaprogramowani przez naturę. Słuchajcie, może też się brać z tego, że po prostu taki jest w pewnym sensie przymus społeczny, ponieważ wszyscy na przykład są antysemitami i nie lubią Żydów. I to ja też nie będę lubił Żydów, ponieważ nie chcę wychodzić jakoś z tej grupy, mające takie poglądy, a nie inne. To może być jeden z przykładów. A tak korzystając jeszcze z możliwości, chciałbym wam jeszcze powiedzieć o jednej sprawie. Słuchajcie, wszyscy neonaziści w naszym kraju, w Polsce, są totalnymi idiotami, ponieważ wygłaszają tezy człowieka, który uważał, że Polacy, czyli ogólnie Słowianie, po Żydach, Rumunach i Rosjanach są kolejni w kolejce do eksterminacji. Słuchajcie, to co wygłosicie, to co głoszą neonaziści, to jest po prostu totalna głupota. Szczególnie w Polsce, gdzie na serio ten kraj wycierpiał i ten naród wycierpiał tyle z powodu wszelkiego nazizmu i nietolerancji, że na serio moglibyście sobie darować. Okej. Kolejnym punktem jest fundamentalizm religijny. Słuchajcie, jest to dosyć podobne do nietolerancji religijnej, z tą różnicą, że tutaj wychwala się jedną konkretną religię ponad wszystkie inne i po prostu darzy się wyznawców innych religii dużą niechęcią. Jest to w Polsce dosyć często spotykane, zazwyczaj wśród starszych osób słuchających pewnego radia.
Gdzie są właśnie głoszone tego typu tezy. Słuchajcie, żadna religia nie mówi o tym, że inne religie są B i fuj. Ja myślę, że fundamentalizm katolicki będzie się nasilał, ponieważ w Europie zaczyna przybywać osób wyznających islam, muzułmanów. Myślę, że taka będzie reakcja obronna na to. I to nie będzie dobre. Będą się działy niedobre rzeczy. Tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ z tego, co słyszę, coraz więcej mieszkańców Europy przechodzi na islam. I myślę, że ja nie sądzę, że islam jest zły. Ja jestem jak najbardziej daleki od tego typu poglądów. Ja po prostu twierdzę, że strach przed islamem jest tak duży, że ludzie mogą popaść w skrajność. Okej. Myślę, że starczy troszkę tych dużych, utartych, szerokich nurtów nietolerancji, które wam tutaj przedstawiłem. Myślę, że teraz zajmijmy się taką najzwyklejszą nietolerancją codzienną, którą można spotykać w pracy, w szkole, gdziekolwiek. Zazwyczaj ona objawia się tym, że ktoś nas dyskryminuje z powodów, nie wiem, wyglądu, noszenia okularów, odstających uszu, danej fryzury, czegokolwiek, każdego elementu naszej osoby może dotyczyć nietolerancja. Więc słuchajcie, nie przejmujcie się idiotami, którzy was wyzywają tylko z powodu waszego wyglądu czy poglądów. To jest sprawa każdego człowieka z osobna i znaczy, słuchajcie, możecie głosić poglądy, jakie tylko chcecie, jeśli one nie ograniczają wolności drugiej osoby. Takie są moje poglądy i nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej. No cóż, a co do niechęci w pracy, to już są zupełnie inne sprawy, bardziej dorosłe. Mogą one nawet kończyć się sądem. Są różne metody walki z nietolerancją w pracy. A nietolerancja w pracy ze strony na przykład pracodawcy może się może to na przykład mobbing, coś w tym rodzaju.
Na przykład będę komuś tam utrudniał życie w pracy tylko dlatego, że na przykład jest Żydem. Na przykład nie będę mu dawał dni wolnych wtedy, kiedy są jego święta religijne. To są właśnie także przykłady takiej nietolerancji codziennej. Znaczy słuchajcie, ja nie wiem, jak to wygląda ze strony prawnej, ale wydaje mi się, że taka osoba doświadczająca czegoś takiego może spokojnie takiego pracodawcę zaskarżyć. Ponieważ jest to naruszenie praw człowieka chociażby do możliwości wyznawania swojej własnej religii. Ale słuchajcie, nie dajmy się debilom, którzy są nietolerancyjni wobec kogokolwiek. Stawajmy po stronie osób prześladowanych. Po prostu nie pozwólmy sobie wejść idiotom na głowę. Ja wam życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Jeśli tak, oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja wam życzę miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao.